Nietypowe opóźnienia Ubisoft, M M O w świecie Horizon i wiele więcej. Zapraszam. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia, dalej dołączenia do Patronite'a, Discorda, wszystkie linki znajdziecie w opisie. Oto najnowszy przegląd wiadomości i w pierwszej kolejności nietypowe opóźnienie Ubisoft. Ubisoft zaskoczyło inwestorów i analityków, odkładając w ostatniej chwili publikację wyników finansowych za pierwszą połowę roku fiskalnego dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego, wstrzymując obrót swoimi akcjami. Zamiast standardowego raportu kwartalnego o godzinie osiemnastej czasu wschodniego firma wydała niezwykłe oświadczenie prasowe informujące o przeniesieniu, przesunięciu publikacji wyników w nadchodzących dniach. Ym, I firma poprosiła Euronext o wstrzymanie handlu jej akcjami oraz obligacjami. Tutaj mamy tam numery, e, rozporządzeń. E, do, od otwarcia rynku czternastego, e, listopada do momentu publikacji wyników, który nie wiadomo kiedy będzie. Ubisoft zobowiązał się poinformować rynek o dacie wznowienia handlu. Dyrektor finansowy Frederic Duguet wy-, wy-, wysłał wewnętrzną wiadomość do pracowników, mm, próbując wyjaśnić sytuację. W e-mailu, do którego dotarło do Kotaku, stwierdził: potrzebujemy dodatkowego czasu na sfinalizowanie zamknięcia semestru. W rezultacie opublikujemy wyniki za pierwszą połowę w nadchodzących dniach zamiast dzisiejszego wieczoru. Ze względu na przepisy prawne nie możemy w tej chwili podzielić się z wami wię-, większą ilością informacji. E, Duguet dos-, e, dodał, że wstrzymanie handlu akcjami ma na celu ograniczenie niepotrzebnych, e, spekulacji mm, i zmienności rynku podczas tego krótkiego opóźnienia. Zachęcił pracowników do wysłuchania konferencji telefonicznej, która będzie dostępna w sekcji dla inwestorów na stronie firmy zaraz po publikacji, e, wyników. E, no to jak nie chcieli wywołać spekulacji, to im chyba nie wyszło, bo to no, generuje wiele różnych spekulacji, co to może być. E, Analityk Daniel Ahmad z Niko Partners skomentował na platformie X, że może to oznaczać ważne ogłoszenie związane z firmą, być może przejęcie lub sygnalizować problem księgowy lub finansowy wymagający dodatkowego czasu przed dostarczeniem dokładnych danych publicznych. E, Więc, e, też nie ma co tutaj spekulować, że albo firma się rozpada, albo zwolnią więcej pracowników niż zwykle. Może to jest po prostu formalizm, także nie ma co spekulować, wszystko powinno się wyjaśnić. E, no w momencie, kiedy oglądacie to, to prawdopodobnie jest, e, poniedziałek, mm, siedemnastego listopada, więc zapewne Ubisoft będzie musiało zrobić jakąś aktualizację właśnie, e, po weekendzie. Być może właśnie to jest tylko problem formalny, być może stało się coś, e, poważniejszego, być może faktycznie pozwalniają więcej pracowników, nie wiadomo, nie ma co zakładać, że Ubisoft się z-, od razu z miejsca rozpada, natomiast jest to bardzo nietypowa sytuacja i im mniej informacji, tym więcej spekulacji. Sytuacja jest, e, szczególnie niezwykła w kontekście właśnie obecnych, e, problemów Ubisoftu, Ponadto Ubisoft poratował się troszeczkę u Tencenta, wziął, że tak powiem, dziwny układ, stworzył Vantage Studios w ramach właśnie Ubisoftu, gdzie zebrali kilka marek, za które Tencent zapłacił w sumie za dwadzieścia pięć procent udziału w tej spółce jeden przecinek dwadzieścia pięć miliarda dolarów, także taka skromna pożyczka, że tak powiem, albo raczej inwestycja Tencenta w Ubisoft i tam się skupiają te największe franczyzy firmy, czyli Assassin's Creed, Far Cry, Rainbow Six Siege i zarządza tym syn Guillemota razem z jego tam długoletnim prawą ręką dyrektorem jakby w ramach studiów Ubisoftu. Natomiast wciąż jest to faktycznie niepokojące, co tu się odwali. Zobaczymy, zobaczymy, bo jest to, jest to no nietypowa sytuacja tak generalnie, jeżeli chodzi o spółki, przynajmniej growe. Różnie to może, różne może mieć to właśnie efekty. Do tej pory zakładałem, że w tym roku już nie będzie aż tak dużo wielkich zwolnień. Jest dużo mniejszych faktycznie. Sumarycznie jest ich znacznie mniej niż w poprzednim roku, co pokazuje, że powiedzmy jakaś tam recesja powoli wyhamowuje. Może się z tym przeliczyłem, zobaczymy, bo w Ubisoftie, pamiętajcie, pracuje dalej kilkanaście tysięcy osób. Tak więc wyczekujmy w takim razie tego komunikatu od Ubisoftu. A teraz Horizon M M O Sony oficjalnie ujawniło długo plotkowany spin-off M M O serii Horizon Zero Dawn, które no, wygląda trochę jak Monster Hunter, tylko że jest na mobilki. I tworzy to we współpracy z wydawcą Guild Wars, czyli N C Soft, którzy są akurat no, doświadczeni w tym, wiedzą co robią. Gra nosi tytuł Horizon Steel Frontiers i znacząco różni się od dotychczasowych odsłon serii, no i nie trafi na PlayStation. Ogłoszona podczas południowo-koreańskiej konwencji gier G-Star, Horizon Steel Frontiers została opracowana we współpracy ze studiem PlayStation Guerrilla Games. Gra skupia się na dużych, przypominających właśnie rajdy walkach z bossami i walczy przeciwko szczegółowo zaprojektowanym, futurystycznym, prehistorycznym robotom. Zamiast podążać za historią Aloy, gracze skupią, stworzą własne postacie, będą współpracować, by pokonać mechaniczne cele właśnie na mobilkach i na pecetach, ale nie na PlayStation, co jest bardzo dziwne moim zdaniem. W dziesięciominutowym materiale zaprezentowano rozgrywkę i historię powstania gry. Gracze dzielą się w, wcielą się w łowców maszyn w Deadlands, pochodzących z jednego z czterech plemion: Nora, Tenakth, Utaru i Oseram. Wcześniej materiały pokazały kilka różnych biomów, od spustoszonych ogniem pustyń po lodowe tundry. Gracze będą mieli dostęp do naziemnych i powietrznych wierzchowców. Horizon Steel Frontiers to pełnoprawne M M O, które N C Soft zbudował specjalnie na urządzenia mobilne, więc tutaj też będą do tego specyficzne mechaniki i oczywiście monetyzacja. Zwiastun rozgrywki pokazuje system walki przypominający Monster Hunter. Gracze będą atakować wrogów, celują w słabe punkty, uszkadzają konkretne części podczas bitwy, co akurat pasuje do całego flow jakby Horizona. Tutaj nie ma akurat pudła w tym, natomiast no wciąż E, przekształcenie w to w mobilkowe M M O, no nie spodziewałem się tego. Bardziej bym faktycznie przychylnym okiem popatrzył na M M O po prostu. No ale cóż, e, pieniądze. System obejmuje starannie rozmieszczone pułapki i, i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj jakby mamy te mechaniki, które łączą elementy i Monster Huntera właśnie i, e, Horizon. Producent wykonawczy N C Soft, e, Sungu Lee, e, stwierdził, że nacisk w grze będzie położony na pracę zespołu i strategię. Jako M M O R P G z Korei Południowej stworzony głównie na smartfony, gra będzie, no właśnie, mocno zmonetyzowana. E, szkoda, szkoda, ale no najbardziej, znaczy to już wiem z miejsca, że ja nie jestem celem, jakby grupą docelową, e, tejże, e, tejże gry, natomiast pewnie znajdą się pasjonaci, więc nie zdziwi mnie, jeżeli tam będą te miliony graczy. E, wciąż bardzo dziwi mnie, że nie wydają tego na PlayStation, bo to wydawałoby się bardzo prostym zabiegiem mieć dodatkową grę, usługę właśnie na konsolę, z której wyrosła ta seria. Dla mnie to jest trochę nietrafiony ruch. Y, jedyne, y, tutaj wskazanie, dlaczego tak się mogło stać, to jest kwestia technologiczna, czyli silnik, na którym N C Soft pracuje, nie jest dostosowany do konsol, bo zakładam, że nie jest to na Decimie, ze względu na to, że Decima nie jest stworzona do tak, y, wzajemnie interaktywnego trybu sieciowego, y, więc, y, cóż, może to jest właśnie, y, efekt, y, tego. Poza tym, patrząc na e, grafikę, no to jest odpowiednio ścięta właśnie do mobilek i widać tam rzeczy, które no zazwyczaj jednak Decima robi e, lepiej jakościowo. Tym samym, e, tym samym stawiam, że to jest właśnie przeszkoda technologiczna, a szkoda, bo no wydawałoby się, że bazowym właśnie punktem startowym powinny być konsole PlayStation. No ale cóż. Idźmy dalej. Red Dead Redemption dwa na więcej platform. R D R otrzymał klasyfikację wiekową dla drugiego Switcha, najnowszego Play i Xboxa, co sugeruje nadchodzącą natywną wersję gry na obecną generację. Jest i znowu będę, kurczę, podróżował po prerii. Wspaniale, wspaniale. Kowbojska epopeja zostaje ponownie wydana na, po, została ponownie wydana na Playa i Xboxa, na Playa trójkę i Xboxa trzysta sześćdziesiąt osiemnastego maja dwa tysiące dziesiątego, a porty na kolejną generację pojawiły się w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nowy wpis w bazie E S R B wskazuje, że wersja na konsolę obecnej generacji jest w drodze. Wcześniej w tym roku pojawiły się informacje, że sequel trafi na drugiego Switcha jako część szerszego wsparcia Take-Two dla nowej konsoli, co wydaje się absolutnie logiczne. Wersje na Playa pięć i Xboxa Series X i S drugiej części również były szeroko plotkowane. Drugi R D R został wydany na P S cztery i Xbox One w październiku dwa tysiące osiemnastego, a na P C w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego. Oryginalna część dotarła na P C dopiero w zeszłym roku, oferując natywną rozdzielczość cztery K przy maksymalnie stu czterdziestu czterech hercach na kompatybilnym sprzęcie, wsparcie dla monitorów ultrawide i super, super ultrawide.
obsługę H D R dziesięć i pełną funkcjonalność klawiatury i myszy. Były szef Rockstar Dan Houser niedawno stwierdził, że R D R dwa była najlepszą grą, która, przy której pracował w studiu. Houser, który wraz z bratem Samem współzałożyli Rockstar Games w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, napisał dwanaście gier serii Grand Theft Auto, także Bully i obie części R D R-a, do tego Maxa Payne'a trzy, Midnight Club Los Angeles i Red Dead Online. Opuścił Rockstar w dwa tysiące dwudziestym, by założyć swoje Absurd Ventures. Ostatnio właśnie był z nim wywiad u Lexa Fridmana, całkiem, całkiem fajna dyskusja, także bardzo polecam. Rockstar ogłosił w tym miesiącu, że szóste Grand Theft Auto będzie opóźnione do dziewiętnastego listopada, to już wielokrotnie o tym mówiłem, wiecie. No, tak więc znów czas wyruszyć na prerię w takim razie, tyle że w lepszej grafice i bardzo dobrze w sumie, tylko ile to czasu pochłonie, masakra. Tyle dobrych gier, a jeszcze remake'i wypuszczają. I następnie branżowe przetasowania. Firma Krafton, stojąca za grami Inzoi i Subnautica, zainicjowała program dobrowolnych odejść. Następni, następni po prostu pozwalają pracownikom odejść, nie zwalniają ich, tylko możecie po prostu, moi drodzy, odejść. Ogłoszenie zostało przekazane wewnętrznie dwunastego listopada, a program oferowany jest przede wszystkim pracownikom, w tym młodszemu personelowi z pięcioletnim lub krótszym stażem pracy. Zgodnie z raportem Business Korea, Krafton planuje następujące wypłaty w zależności od stażu pracy: sześć miesięcy pensji dla osób z rocznym lub krótszym stażem, dwanaście dla dwuletniego, osiemnaście dla pięcioletniego, dwadzieścia cztery miesiące dla ośmioletniego, trzydzieści miesięcy dla jedenastoletniego i trzydzieści sześć miesięcy dla stażu powyżej jedenastu lat. No dobra, to, to trochę inaczej brzmi, szczerze powiedziawszy. Jeżeli pracując osiem lat w jakiejś firmie, dostanę później dwa lata wynagrodzenia i mogę przez ten czas zrobić w zasadzie swój projekt za te pieniądze i sobie odbić, że tak powiem, ten czas, albo faktycznie porządnie wypocząć, no to nie brzmi to źle, ale z drugiej strony patrząc na aktualny kryzys zatrudnienia, to nie jest to najlepsza sytuacja, tylko że w Korei jeszcze sytuacja z pracą wygląda trochę inaczej niż u nas, więc no, nie jest to faktycznie tragiczna, tra-, tragiczny deal, że tak powiem. Wciąż yy, no, dziwnie to wygląda, patrząc na to, że Krafton naprawdę zarabia y, miliony, jeżeli nie miliardy. Pre-, przedstawiciel firmy powiedział Business Korea, że podstawowym celem jest wspieranie członków w proaktywnym projekt, projektowaniu kierunku rozwoju i podejmowaniu nowych wyzwań zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz firmy w erze transformacji A I. Oczywiście. Odnosi się do, do planów nakreślonych w raportach finansowych za trzeci kwartał, w których Krafton ponownie ogłosił plany stania się firmą A I First. Dyrektor finansowy Krafton Bae Dong-geun podczas ogłoszenia wyników czwartego listopada powiedział, że z wyłączeniem organizacji rozwijających oryginalne I P i personelu związanego z A I zamroziliśmy zatrudnienie w całej firmie. O, i to jest faktycznie coś bardziej też niepokojącego.
E, wiadomość o zamrożeniu zatrudnienia i programie dowolnych odejść pojawia się kilka dni po tym, jak Krafton ogłosił rekordowo wysoki kwartalny zysk operacyjny. Kwartalny zysk operacyjny, kwartalny zysk operacyjny siedemset siedemnaście milionów dolarów. Czyli prawie, zarobi, jeżeli utrzymają to tempo, to w rok zarobią prawie trzy miliardy i zwalniają ludzi, bo stwierdzają, że im się to nie opyla. To okej, okej, jakby nie wiem, kto bogatemu zabroni? Brzmi to strasznie trochę, ale no cóż, kto bogatemu zabroni. Studio Sharkmob należące do Tencenta potwierdziło planowane zwolnienia w studiu w Malmo, a oni już zwalniali wcześniej, bo skasowali też w ramach tam Tencenta, bo to są powiązane też spółki swoją drogą, ale mają ileś właśnie tych wszystkich macek tam pod Tencentem i widzę, że tutaj też zwalniają, co nie jest zbyt pozytywną informacją. Potwierdzili planowane zwolnienie w swoim studiu w Malmo, które obecnie pracuje nad grą Exoborne. W oświadczeniu Sharkmob stwierdziło, że planowane zmiany w strukturze organizacyjnej mają na celu, mają, są na tle trudnego środowiska dla deweloperów gier. Tak, to ułatwią je zwalniając ludzi, no na pewno. Zmiany zostały opisane jako trudne, ale konieczne kroki, tak, bo to jest poświęcenie, na które oni są gotów. Gorzej, że pracownicy nie. Które pozwalają firmie zaostrzyć fokus i dostosować wysiłki do kontynuacji rozwoju Exoborne. Firma nie podała dalszych szczegółów, powołując się na trwający proces konsultacji z pracownikami. I żeby jeszcze nie było za wesoło, to Crystal Dynamics, deweloper Tomb Raider, ogłosił kolejną rundę zwolnień, co najmniej czwartą w ciągu ostatnich dwóch lat. Studio poinformowało, że około trzydzieści osób z różnych działów i projektów straciło pracę w ramach restrukturyzacji firmy i biznesu na naszą następną generację. Studio stwierdziło, że cięcia są częścią reorganizacji mającej na celu optymalizację kontynuowanego rozwoju naszej flagowej gry Tomb Raider, a także kształtowanie reszty studia do tworzenia nowych gier na przyszłość. Ja się teraz, kurczę, zastanawiam w takim razie, co z tą grą i czy ją skończą, bo tak trochę im się ludzie wykrwawiają. No ale wiadomo, że jest ileś studiów, które im pomaga przy tym, czy tam przekierują środki, czy się okazało, że nie wiem, mogą zaoszczędzić, bo trzeba pamiętać, że amerykańscy deweloperzy zarabiają bardzo dużo, w sensie są wysokim kosztem, bo to też będę o tym mówił jakby w osobnym materiale, gdzieś znajdę czas może w przyszłym tygodniu, żeby to nagrać, bo wyszedł nowy raport, w którym pokazują, że w Stanach średnio deweloperzy zarabiają około dwanaście tysięcy dolarów, gdzie podobne stanowiska uśredniając w Polsce to jest jedenaście tysięcy, między jedenaście a dwanaście tysięcy złotych. Więc z miejsca no, macie kilkukrotną przebitkę, no a szczerze powiedziawszy, patrząc na to, jak zdarzyło mi się już współpracować z firmami z zagranicy, to polscy programiści i artyści i tak dalej, deweloperzy generalnie nie mają się czego wstydzić względem tych amerykańskich, a są ponad trzy razy tańsi, więc tutaj po prostu może wjechać w to ekonomia.
E, co w sumie może być jakąś szansą też dla właśnie kolejnych polskich studiów kodeweloperskich i nie tylko. Zobaczymy. Natomiast no nie jest to na pewno wesoła informacja. Oby udało się jednak tego Tomb Raidera zrobić. I jeszcze na koniec branżowe liczby. Clover Pit świętuje sprzedaż miliona kopii gry, wypuszczając aktualizację Hard Mode. To duży kamień milowy dla niezależnej produkcji. To faktycznie jest taki indie-indie, pokazujący, że nawet w trudnym okresie dla branży gier dobrze wykonane tytuły mogą znaleźć swoją publiczność i odnieść komercyjny sukces. Z czego no to jest takie Balatro trzy D ze slotami. Jest to gra mniej typowa, na pewno ma bardzo charakterystyczną grafikę i tak dalej, ale no ta główna pętla gry jednak tam żre. Widać, że dalej właśnie ludzie lubią tego typu mechaniki, więc jak się podoba i się sprzedaje bardzo dobrze. Następnie Shuhei Yoshida ujawnił, że dwa projekty PlayStation zostały anulowane po zainwestowaniu w nie dwadzieścia pięć milionów dolarów w każdy. Jeden z nich to była nowa marka od dewelopera God of War Santa Monica Studios. Yoshida stwierdził, że nie była to gra ani z serii God of War, ani nowe, ale nowe I P ze świeżą koncepcją, bardzo interesującymi pomysłami na rozgrywkę. Yoshida ujawnił, że gra była wspierana przez wiele lat, ale po włożeniu dwudziestu pięciu milionów deweloperzy przyszli do niego mówiąc, musimy przestać. Nie był w stanie przypomnieć sobie dokładnego powodu anulowania. Prawdopodobnie było to spowodowane tym, że zespół nie był w stanie znaleźć gry. W sensie znaleźć sensu w tej grze prawdopodobnie, czyli próbowano różne mechaniki, próbowano różnych prototypów i e, ostatecznie stwierdzono, że to nie ma sensu. Dodał, że to była świetna koncepcja, ale rozgrywka tak naprawdę nie powstała. dwadzieścia pięć milionów to jest masa pieniędzy, to jest kilkanaście gier indie, ale z drugiej strony no lepiej, żeby to utopili w dwudziestu pięciu milionach i stwierdzili dość, niż żeby przepalili czterysta milionów na Concorda i stwierdzali, dobra, robimy, nie? No tu jest przynajmniej odrobinę rozsądku w tym wszystkim, dalej dwadzieścia pięć milionów dolarów. Co można by było zrobić z takim budżetem, ludzie? Drugi projekt tego samego rozmiaru został anulowany, gdy Yoshida został odpowiedzialny za Worldwide Studios. Był to duży projekt budżetowy, który nie miał rdzenia gry, podobnie jak anulowany nowa I P Santa Monica. Yoshida skomentował, że były to dwa duże anulowania, ale w dzisiejszych czasach anulowanie za dwadzieścia pięć milionów to nic specjalnego. Są znacznie większe anulowania, tak jest, tak, są znacznie większe i droższe porażki. Między innymi właśnie czterysta milionów Concord, czy prawie już cztery miliardy za właśnie Bungie, więc te dwadzieścia pięć milionów to jest taki no, budżet na papier toaletowy, okej. Natomiast wciąż jest to dużo pieniędzy, ale też dobrze, że wiedziano, kiedy przerwać. Wciąż niepokoi mnie, że w obu koncepcjach było to, że mieli fajny pomysł może na świat, może na jakieś mechaniki, ale ostatecznie yy, nie było tam za mało gry w grze, za mało cukru w cukrze. To jest yy, z jednej strony interesujące, z drugiej strony niepokojące, no ale ważne, że nie przepalono tego tak bardzo źle, jak w przypadku właśnie Concorda czy Bungie i Maratonu.
Cóż, yy, duże korporacje i znowu któż bogatemu zabroni. I jeszcze na koniec PlayStation podobno obniży cenę wszystkich modeli PlayStation pięć o co najmniej sto euro w całej Europie w Black Week czy Black Friday, tak? Generalnie te obniżki powinny wystartować gdzieś od dwudziestego pierwszego listopada, czyli za niecały tydzień będą pewnie jakieś promki. Według przecieków model Standard i Pro zostaną obniżone o sto euro, wersja Digital sto pięćdziesiąt, czyli no standardowo polityka cenowa na święta, z czego ta polityka cenowa na święta najpierw podwyższyli o sto euro, ale teraz obniżą, także okej, chcą sobie napędzić tutaj liczby po prostu sprzedanych konsol, wrócą w takim razie do oryginalnej ceny z premiery. Ja akurat P S pięć kupiłem na premierę, później odsprzedałem P S pięć, kupiłem Pro, z czego pamiętam, że chyba P S pięć tą standardową sprzedałem za tysiąc osiemset złotych czy tysiąc dziewięćset złotych, no bo była używana. I okazuje się, że ta osoba, która ode mnie kupiła, musiała zrobić naprawdę deal życia, bo niedługo potem właśnie P S pięć zaczęły drożeć. Więc cóż, no nie jest to łatwy rynek dla gracza i dodatkowo jeszcze z PlayStation są problemy z no, świeżymi grami stricte od PlayStation, PlayStation Studios. Natomiast no dobrze, że ta obniżka jest. Ponadto to i tak jeszcze nic, bo generalnie w Japonii teraz była ogłoszona w trakcie State of Play Japan, że będzie specjalna zalokowana na region japoński właśnie wersja digital, która będzie za trzysta pięćdziesiąt dolarów, czyli będzie jeszcze tańsza niż nawet te konsole po obniżkach w Europie, no ale to jest akurat polityka też właśnie zarówno Sony, jak i Nintendo, że tamten region dalej jest bardzo aktywny, jeżeli chodzi o graczy, jeżeli chodzi o zakupy, więc opłaca im się tam po prostu puszczać to po niższej cenie. Poza tym tam no, nie mają problemu takiego z cłami jak chociażby w Stanach Zjednoczonych. Wciąż fajnie na święta, jeżeli ktoś planuje zakupy, to kupi właśnie Playaka po obniżonej cenie, to jest zawsze jakiś plus. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, subów, komentarzy, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Pamiętajcie, moi drodzy seniorzy i principale, jeżeli wspieracie kanał dłużej niż dwa miesiące, dajcie znać, napiszcie na maila okiemdeva małpa gmail kropka com, dostaniecie kubek bądź dla principali kubek i koszulkę. Także czekam na kontakt. I cóż, trzymajcie się, dzięki wielkie za wysłuchanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.